I jeden z wrześniowych liryków, Landszaft z kroplą krwi. Za oknem jest łąka, jak dżungla obfita, źdźbeł liści i łodyg, w labirynt poryta przez niezmordowane dżdżownice. Za łąką jezioro, w jeziorze dzieciaki pluskają się co dzień bez celu dla draki, by drżeć mieli o co rodzice. Jezioro się kończy łagodnym wzniesieniem, na którym się pasą pod wieczór jelenie i kosiarz się zmierzchem zachłyśnie. Wzniesieniem przesuwa się brzytwa liliowa i kroplą po ostrzu jej spływa krwi owal, gdy przetnie już słońce jak wiśnie. Psy milkną, dzieciaki przestają rozrabiać, w szuwarach histeria panoszy się żabia i tryton w akwarium zamiera. I ty nagle cicha nie spuszczasz mnie z oka, w bezruchu twych ramion jest prośba głęboka, bym blisko był tutaj i teraz. To noc tylko mówię, nie pierwsza, przerywasz na usta dłoń, kładziesz kapłanka żarliwa, bym w złom czegoś nie rzekł godzinę. Objęta w przeczutą wsłuchujesz się grozę, za ścianą świat miota się w telewizorze, na własną się łaszcząc padlinę. Za oknem nic nie ma, nic nie ma, nic nie ma, więc trzymam się ciebie rękami obiema, by wiedzieć, że chociaż ty jesteś. I toczy nas noc po przepaściach ciemności, splecionych jak węże, w znak nieskończoności swych skór, ogłuszone szelestem. Podwójne nam tętno godziny odmierza, leżymy pośrodku rybiego pęcherza i ciemne unosi nas morze. Nie od nas zależy, co z nami się stanie, więc ujrzeć próbuję na drżącej membranie zmierzch łąkę i dzieci w jeziorze. Za błoną się wiją płomieni jelita, krtań ognia zmiażdżone dżdżownice połyka, aż przestrzeń od żaru drga. I pęka nasz pęcherz, jak mydlana bańka, leżymy bezbronni na dłoni poranka, nie w mocy, by cieszyć się z dnia.